No nic, masakruję sam siebie, grając z tymi platynami na streamie, gdzie teoretycznie powinienem komentować i coś mówić, bo tak to wypada, kiedy jest nagrywane na YouTube'a. Cześć YouTube. Siemasz YouTube. Jesteś niedobry YouTube, bo oglądalność zaniżasz, bo nie wysłane są informacje. Stream działa? Chyba stream działa. Na to by wyglądało. Lecimy kolejny mecz z cyklu Gram z widzami. To wszystko na YouTube'a ląduje, wszystko na żywca jest. Jak widać, Sapphire po jednej stronie, po drugiej dwa koty leżą. Siema kocie. Tak, koty tutaj są. O, grałem randomem i wpadłem na Terrana i gram na Protossa na mojej ukochanej mapie.
Not enough minerals.
Ech.
Not enough minerals. Not enough minerals.
Za jakie grzechy. Co ja takiego zrobiłem?
Not enough minerals.
Gdzie tutaj dropy wcale nie chcą, dropy nie wchodzą, to nic nie wchodzi, jak powinno wchodzić.
Not enough minerals.
Rzeźnia. A, dobra. Niech tak będzie. Niech tak będzie. Ale to jest trochę śmieszne już, że tyle razy trafiłem na tego, na Terrana. Tylko pamiętaj, Emil, komentuj, ale rób co masz robić, a nie głupoty robisz.
Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals.
Mam nadzieję, że stream jest wyłączony. Stream off, bo się pogniewamy. Ja grałem wczoraj z Ruxerem? Nie, ja nie grałem z nim wczoraj. Ja nie pamiętam, z kim grałem. Aha.
Additional supply depots required.
Oj. Źle tutaj skrót ustawiony. Wracaj. No tak, jeszcze tylko brakowało tego, żebym zaczął. Mam. Biją mnie wszyscy. Wszyscy mnie biją. Co ja im zrobiłem, że mnie tak... A, bo on chciał zeskautować, bo nie wiedział, z kim gra, dlatego tak wczesny scout. No tak, powinien być na to gotowy. Wszyscy mnie biją. Co ja im zrobiłem takiego? Starcrafta im przygotowuję. Konkursy dla nich robię, gry rozdaję, oni mnie biją. Nawet nie mają na tyle, nie są na tyle mili, żeby przegrać niechcąco.
Insufficient Vespene gas.
Ech. Dobra, trzeba skautować, bo dziwne syfy wychodzą. A, no tak, jeszcze będę musiał przestawić tego.
Dobra, może się uda, może się nie uda, zobaczymy. Prawda jest taka, że jak się gra na Terranem na Protossa, trzeba dobrze wejść w grę, bez jakichś tam tragicznych strat.
Upgrade complete.
Skautujemy. Oczywiście, że źle postawiłem budynek. No jakże mogło być inaczej, że postawiłem go dobrze, jak trzeba. Przecież to by imba jakaś się stała, jakbym postawił tak jak trzeba budynek. Tutaj często jest technologia ukrywana, to na to trzeba uważać. Czy technologia, no wiecie o czym mówię, prawda?
Add-on complete.
Obstawiam, że tam będą darki. Oj, Jezus Maria. No tak? 6 złotych. Za 3 minuty? Okej. A dlaczego 6 złotych? 6 złotych. Okej. Słuchajcie, robimy zbiórkę, potrzebuję 6 złotych. Może ktoś ma 6 złotych. Co? Nikt nie ma 6 złotych? Kobieta mnie prosi o 6 złotych.
Upgrade complete.
Blink stalki. Niech cię Blink trafi, nie powiem w co. Jak ty chcesz na mnie grać Blink stalki, co ja ci zrobiłem? Co? Co ja ci tego takiego zrobiłem, że ty chcesz grać na mnie Blink stalki?
Not enough energy. Not enough minerals.
Aż tak mnie nie lubisz?
Additional supply depots required.
Additional supply depots required. Base is under attack.
No kocie!
Additional supply depots required.
Nie wierzę w to, nie wierzę w to, nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę.
Our SCVs are under attack.
Mam już tego dosyć.
Our SCVs are under attack.
Cholerna imbatoska. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, ty to źle robisz. Przede wszystkim Stimpack.
Additional supply depots required.
I czego on tak krąży? A, bo nie chciał wymusić wybuch miny, zobaczcie. Patrzcie, patrzcie. No oczywiście.
Additional supply depots required. Additional supply depots required. Additional supply depots required.
Co ja zrobiłem źle? Dobra. Mieliśmy zobaczyć, co tam się dzieje. Czeka, czeka. W ilości za dużej, żeby z tym walczyć. Jak nie czeka, jak czeka. Skurkawaniec jeden.
Add-on complete. Additional supply depots required.
Tyle to ja wiem. Naprawdę.
Dobra.
Upgrade complete.
Spróbujmy. Może się uda.
Additional supply depots required. Not enough energy. Research complete. Not enough energy.
Co wam tam, czego?
Somebody get me out of this mess.
Mineral field depleted.
Somebody get me out of this mess.
Not enough energy.
Kot, przepraszam najmocniej, kot.
Game paused.
Co jest? Co się dzieje? No co? Ojej, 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 ojej. Kot mi miauczał. Ach. Dobra, to go w takim razie. No kociałkiem mi miauczało. Co ja na to poradzę?
Game resumed.
Czy mi powie, dlaczego ja to tam postawiłem i co to tam robi swoją drogą?
Mineral field depleted.
Bo ja tak do końca to nie czaję. Dlaczego ja to tak wybudowałem, jak wybudowałem.
Dobra, to idziemy. Tu nie ma na co czekać. No nie no, czekaj jeszcze inaczej.
Mineral field depleted.
Jak te miny? Czy one coś ciekawego zabiły? To mnie mocno zastanawia. Tu jeden, tu dwa, tu cztery.
Upgrade complete.
No trochę mogły zabić.
Mineral field depleted.
Combat Shield. Chcę powiedzieć, że... O Boże, jedyny.
Mineral field depleted.
Czego nie chcę? Nie chcę na pewno dostać dropa. Co wiecie czego, bo to jest strasznie upierdliwe.
Add-on complete.
Dobra. No Jezus Maria, czy wy, koty, musicie mieć tak niezgrabne te tyłki, że za każdym razem dzieje się dokładnie to samo.
Add-on complete.
Ech. To jest jakaś masakra z tymi kotami.
Upgrade complete. Insufficient Vespene gas.
No tak.
Somebody, get me out of this mess.
Add-on research upgrade complete. Your forces are under attack.
Somebody, get me out of this mess.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Ha!
Research complete.
No i jest dobrze, ogólnie rzecz ujmując. Oberwały jego High Templary. Uff.
Not enough energy.
Jest dobrze.
Insufficient Vespene gas. Insufficient Vespene gas.
Trochę się boję, że teraz coś innego mi tutaj wlezie, szczerze powiedziawszy.
Insufficient Vespene gas.
Vespene gas, no trochę gazu mam mało, nie no, zacząłem wydobywać.
Upgrade complete.
Jeden skan zostawiłem, czy nie? Cholera. Skanów sobie nie zostawiłem żadnych. Trzeba by zrobić jeszcze tak.
Our SCVs are under attack. Additional supply depots required. Additional supply depots required. Additional supply depots required. Additional supply depots required.
Somebody get me out of this mess.
Not enough energy.
Giń to się!
Not enough energy. Not enough energy. Not enough energy. Additional supply depots required.
Dawać tam dwójkę. Bunkier zawsze mile widziany w takim miejscu.
Additional supply depots required.
Tak, wiem, ojejku, no czego mi ględzisz? Naprawdę musisz...
Additional supply depots required. Additional supply depots required.
A co to jest? Co te SCV robią? Ajajajajajajajajaj, Emil, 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 Emil.
Our SCVs are under attack.
Haha, dobrze jest.
Not enough energy. Vespene geyser exhausted. Not enough energy.
Dobrze jest. Chyba już wygrana.
<sighs> Juf! Wygrana. Jej, dobrze było. Dobry drop to jest to. Się człowiek umęczył. No dobra, jak to na YouTube się podobało? Jak widzieliście, trochę mniej komentowałem, ale dzięki temu byłem w stanie więcej grać. Więcej grania było i dobrze. Wszyscy tosi wiedzą, czego ja nienawidzę. Nienawidzę, moi widzowie, nienawidzę High Templarów i tak dalej. Nie trawię tego, mam z tym za duże problemy. Na szczęście ten tos miał chyba 1200 MS, coś koło tego, bo momentami nie ogarniał. Uff, no ale zawsze miło się z widzem pogra. No cóż. Czy ja gram jakiś build order? Mniej więcej pi razy drzwi mam. Dobra, słuchajcie, osoby na YouTubie, zapraszam do subskrypcji, cała reszta papa.